Czemu przy zielonym mikserze stoi jedenaście foremek, a przy fioletowym mikserze stoi foremek pięć? Nie umiem się z tym pogodzić, że w sposób świadomy ktoś robi takie coś i później deklaruje to jako produkt. Tu mamy dwie te same ilości masy suchej, czyli tu tysiąc gram i tu tysiąc gram. Po waszej prawej stronie na ekranie mamy mąki, a po lewej w mikserze zielonym mamy miks sprzedawany dla piekarń, które robią bezglutenowe pieczywo. W fioletowym mikserze wlaliśmy zero przecinek osiem litra wody, a do tego postaram się wlać trzy litry, chociaż się okazuje, że to nawet nie jest wystarczające te trzy litry i trudno to będzie w tym małym pojemniku zmieścić. siedem chlebów to woda, którą wypiła celuloza. I potem ktoś mówi, no tak, ja mam to w Biedronce tanio. No tanio, bo ile kosztuje woda? Ale żeby nie było, jeszcze raz przypomnę, to wszystko jest prawnie dopuszczone do obrotu. I to tylko nam pokazuje, jak te nasze jedzenie wygląda tak naprawdę.